Warrior.
Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony Warrior, a dzisiaj witam was bardzo serdecznie, serdecznie w grze Rise of the Tomb Raider. W dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować, jak zawsze, historię Lary Croft. No i jeśli spodobał wam się ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, aby wszystkie kolejne filmy was nie ominęły. A teraz wlatuje intro. Okej. Chciałbym wam powiedzieć, że nie było odcinka przez równy tydzień, ponieważ miałem bardzo dużo nauki, ponieważ ja już chodzę do techników, więc już jestem trochę wyżej i po prostu nie miałem tyle czasu, ale już teraz już normalnie wracam, odcinki będą normalnie regularnie, tak co jeden dzień, co dwa, tak jak zawsze. No i w sumie tyle. Ja tutaj kontynuuję historię i zobaczymy, co Lara Croft się przydarzy jako kolejne. W ostatnim odcinku skończyliśmy w tym mieście Kitież, chyba tak mi się wydaje. Ale ogólnie ostatnio miałem... Czemu się tak dziwnie zacinam? <laughs> Miałem takie dziwne problemy, żeby tam dojść, no ale się udało wszystko, więc jest dobrze. Więc jeżeli spodobał wam się ten materiał, to zostawcie łapkę w górę, mi sprawicie ogromną przyjemność, a dla was to nic trudnego, bo tylko kliknięcie tam na dole, pod filmem. A teraz czekamy, aż się załączy gra i lecimy z historią. Jacob nie żyje. No nie wiadomo, nie wiadomo właśnie. Dobra. Skończyliśmy właśnie w ostatnim odcinku w tym miejscu. Nie wiem dokładnie, co to jest, bo już nie pamiętam, ale wydaje mi się, że to jest taki grobowiec proroka, czy coś takiego, nie? A nie miasto Kitież, to ja gadam. Miasto Kitież to było na początku, kurde. Gdzie mamy iść? Aha, czyli mamy tutaj, okej, no to idziemy. Nie, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Kieruje nas gdzieś w tamtą stronę. Ale my sobie pójdziemy tutaj, pozwiedzamy trochę. Okej, czy gdzieś coś tu mamy? Nie. Gdzie tu iść? Pokazuje, że tam, ale no jak tam? Tam się nie da. Może tu? Pewnie tutaj się okaże, że muszę iść. Tak. Tak, tak.
Że to miejsce jeszcze się nie zawaliło.
No cud, cud. O, i już byśmy wpadli. No. Oj, co ja zrobiłem? Przepraszam. O, i wpływamy w zimną wodę. O nie, nie, nie. No, na dół, Lara, płyń na dół. Co robisz? O, dobra.
Już się dusisz? O, dobra. I znowu pod wodę. Dobra. Płyniemy, płyniemy. Lara, Boże, Laura. Lara, o i dobra. Okej, udało się. I co my tu mamy? Geotermiczna dolina. Czemu ja ten tab wciskam? Co jest? Okej. No niezłe miejsce, niezłe, niezłe. A gdzie mam się dokładnie udać? Ja sobie zbiorę tą amunicję, żeby się potem okazało, że nie mam. Okej. I idziemy tutaj do góry. O, dobra. Okej. Pod poprzednim odcinku ZS-a nie napisaliście mi w końcu, czy chcecie tego Minecrafta, czy nie. Więc zgaduję, że nie chcecie, więc nie ma problemu. Po prostu nie będę robił tej serii, bo pewnie... No pewnie... O! Pewnie by wam... Po prostu by się znudziła, bo to jest gra bardzo przejedzona. O, co tu jest? O.
Przestań! Spokój, spokój. Wiesz, że nie pracuję dla policji. Czemu mielibyśmy ci wierzyć? Uciekłam z jednym z was. Z człowiekiem o imieniu Jacob. Gdzie jest teraz? Byliśmy razem, ale rozdzieliliśmy się w kopalni.
Zabiła go!
Nie! Nie, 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 nie! Jacob nigdy nie zaufałby obcej. Wysłuchajcie mnie! Nie jestem wrogiem! Ostrzegłam cię. Powinnaś była wrócić.
Sofia! Dość!
No, ciekawe.
Cze.
Ciekawe, jak on tam stamtąd wyszedł, jak kamienie go przygniotły. No, bardzo ciekawe, no.
Myślałam, że cię straciłam.
Cieszę się, że wyszła stamtąd cała. Wybacz, Sofii jest ostrożna.
Na jej miejscu zachowałabym się tak samo. Czego się dowiedziałeś?
Oddziały trójcy nadchodzą.
Nice.
Musimy się przygotować.
Nieźle.
Co z nią?
Nie może jej się stać krzywda.
Te ruiny. Musimy być blisko zaginionego miasta proroka.
Dalej. Nie mamy czasu. Przygotujcie magazyny broni i zabezpieczcie mury. Ruchy, już! Już prawie są.
No, ale nadal mnie to ciekawi, jak on stamtąd wyszedł, jak go te kamienie przygniotły.
Dzieci i starszyzna są w niebezpieczeństwie. Idź. Zabierz ich do katakumb.
Dobra.
Rozpal ogniska. Musimy ostrzec ludzi w dolinie.
Lara.
Zwołaj naszych ludzi, a potem dołącz do
Mhm.
Nie znikaj znowu, ojcze.
No nieźle.
Mamy wiele do zrobienia. Gdybyśmy mieli więcej czasu.
Do zobaczenia. Pomogę, jak tylko potrafię.
Dobra. Okej. Wow, ale coś laguje. Aha, otwieraj to, dobra. Co to jest? Element pistoletu semi. O. Czy jest tutaj coś fajnego?
Ten blazon z pewnością był kiedyś piękny.
No, był piękny, ale już nie jest. Dobra, idziemy. Aha, a co ja zrobię? Halo? Co jest? Nie masz opału, gościu? Dobra. Oj, oj. No to było głupie, przyznam szczerze. To też było głupie.
Rozumiem. Cieszę się, że byłeś tam, żeby za mnie poświadczyć.
No dobra. Otwieramy to, dobra. Czy jest tutaj coś? Odblokowano pistolet. No i git, no to mamy pistolet jakiś. <gasps> A, super.
Zobaczę, co da się zrobić.
Nice, po prostu.
Wkrótce tu będzie.
No będzie, będzie. Wtedy będziemy miał minimalny problem. Ale jak na razie tutaj trzeba coś zrobić, bo mamy dojść do... Nie wiem dokąd szczerze. Tego... Aha, mam pełne, dobra. Mam tam biec, okej.
Najpewniej nadejdą z powietrza. Jacob gromadzi wojowników w górnej wiosce, aby przyciągnąć ich uwagę. Dzieci wioski stare, by walczyć, będą schowane bezpiecznie w katakumbach Nekropolii.
Super. Katakumby.
Tutaj wszystko będzie gotowe.
No nieźle. To też już mam. Czemu ja tak wolno idę? O. Katakumby. O. I tutaj możemy sobie rozbić obóz i może mamy jakieś umiejętności nowe. Już sprawdzę. Tylko...
Czemu nie mogę?
Zrobię wszystko, co w mojej mocy.
Jacob, kończ. O, dobra. Oczywiście, że mamy jakieś nowe umiejętności. Co my tu mamy dokładnie? Łowca, awanturnik. A zobaczmy, co jest w awanturniku. Zabójczy atak z góry. O, to byłoby dobre.
Że ktoś przez nich
Wiem, że nie przejrzałem wszystkiego, ale to takie jest w miarę okej. Okej.
Efektem moich działań jest ludzkie cierpienie.
Końcówki strzał.
Nie.
Szybsze ładowanie strzały i zwiększenie szybkości strzelania. A to dobrze.
Pędzisz się tam w szaleństwo.
No właśnie, w szaleństwo.
Później ludzie trójcy i tak znaleźliby to miejsce. A tak mam przynajmniej szansę ich powstrzymać.
O.
Mogę dotrzeć do boskiego źródła przed nimi i wykorzystać je, by przywieść na korzyść.
Spust. O. No i nice.
Ludzi, który za to cierpią. Muszę się tylko...
Okej. No to mamy dwa łuki ulepszone. To teraz biegniemy do góry i idziemy coś załatwić, bo nie wiadomo, o co chodzi. Mogę to rozwalić? Ty kurczę. O, ty, wziąłem kurczaka, co jest? Mogę go rzucić? Mogę. Zrzucę go w przepaść, zobaczymy. O Jezu, co ja zrobiłem. No dobra, jestem idiotą. Nie, no nie wiem go, gdzie ty? Aha, tu, Jezu. Jak ja mogłem tego nie widzieć? Uhu. No dobra. I teraz tutaj do góry. Okej. Zobaczymy, co tutaj będzie do załatwienia. Okej. Przepraszam was, że była taka długa, długa, długa przerwa z ogólnie z tej gry. No ale tak jak mówiłem, nie miałem czasu w ogóle, praktycznie. Jutro pojawi się odcinek z My Summer Cara. O. Oj. Jutro pojawi się odcinek z My Summer Cara, a za 2 dni pojawi się prawdopodobnie z Grand Theft Auto 5 z misji. Okej. O. Okej, dobra. Okej, jest dobrze, jest dobrze. Jakie parkury my tutaj robimy, kurde. Tylko tutaj się wszystko rozwala, halo, żebyśmy tutaj nie spadli. Bo będzie przypał. Okej. I co my tu mamy dokładnie zrobić? Tam u góry? Nie wiem. Wow, co tak laguje? Coś dziwnie laguje czasami. O, dobra. No i wskakuj. Tutaj do góry. Okej. Coś tu jest? O. To jest woda? Nie. Pojemnik na naftę. A, Boże, woda. IQ 500 po prostu.
Jest tutaj coś? Chyba nie. Dobra. I teraz tutaj jeszcze wyżej. Kurde, jeszcze wyżej tutaj wchodzimy. Okej, teraz tu. O. Ale co? Aha, dobra. Nieważne. Wchodzimy teraz tutaj do góry. O i tu. O! I co ja mam tu zrobić? Rozbrój strzały zapalają. Że to? Aha! A dobra, dobra, to udało nam się.
Dziękuję, Lara. Ostrzegliśmy naszych. Zdążą się ewakuować. Spotkamy się w wiosce. Zbieram ludzi.
Dobrze.
No nieźle. Mam nadzieję, że będziemy mieli łatwy zjazd stąd. Tak mi się wydaje. O no. Halo, a tu, okej. I lecimy! Uhu! Dobra. Zbierzemy tylko to i idziemy im pomagać. Co tam w ogóle się będzie działo? Zobaczymy. Co to jest? Element łuku boczkowego. Bloczkowego, Boże. Okej. Tam do góry musimy iść. To idziemy.
Jacob, w twoją stronę lecą helikoptery.
O no.
Przyjdź tu tak szybko, jak to możliwe! Wejdź za barykady! Ruchy! Ruchy!
Co tam się dzieje?
Uwaga! Kryć się! Odsunąć się! Trzymajcie się razem!
Co tam się będzie działo? O kurde. Hardcore.
Gdzie jest boskie źródło? Mów!
Przestańcie! Nie krzywdźcie nikogo!
Gdzie ono jest? Czekaj, czekaj. Jest mapa. Atlas. Pokażę wam drogę.
Okej. Opowiedz mi o tym atlasie.
O, dobra. Niezły chwyt, Jacob. O, i mam strzelbę jeszcze, no to git, dobra. Czemu ja tak z nim w twarz w twarz wszedłem? Jesteśmy pod ostrzałem! Ile już to słowo słyszałem. Oj. Ej, nie, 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 nie. Ja wolę to. Ej, ale ja muszę... O nie. No to kurde, to jest ten głupek. Nienawidzę go. On mnie co je? On mnie pali. A ja go nie widzę. Ja nic nie widzę. Trzeba go strzelbą załatwić. Kurde. Ja pewnie umrę w taki głupi O, no, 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 no. No on mnie no chyba sobie żartujecie. Serio? Jak ja mam go rozwalić? Jak on mnie podpala. A ja wiem, co trzeba zrobić. Chyba. Chyba już wiem. Trzeba mu strzelać w tą butlę, bo on tylko żyje przez tą butlę, pa. O! O, właśnie! Serio, to tak było takie łatwe? No i dobrze, że odwrót. Kurde. Serio, przegrałem w taki głupi sposób, no w sensie umarłem. A to jest ten głupek, no. O nie.
Croft jest wielu rannych i martwych.
Croft.
Są rozproszeni.
Prawie mi ją rzucił w ogóle.
Trzeba było ją zabić.
Nic nie zdziałałeś. Może powiedzie jej się tam, gdzie sobie nie radzisz.
Nie poniosę porażki.
Trójca wygra, jeśli zawiedziesz. A wiesz, co to oznacza. Jestem zbędna. Moje życie ich nie interesuje. Potrzebuję mocy źródła.
Zdobędziesz ją. Nie trać wiary. Taka jest wola Boża. Nasz sukces jest nieunikniony.
On w ogóle ma dziurę w ręce, co to się dzieje?
Znajdź je. Czas mi się kończy.
Dziurę w ręce ma, co za gość. A w twarz ma, jakby go tygrys drapnął. Kurde.
Zacznijmy. Tak.
Żeby przegrać.
Tak wiem.
Żeby przegrać.
Ostatnią przeszkodę przebierają stoję. Grzechy.
Dobra, o kurde, co tu się wydarzyło? No ale żyjecie, wygraliśmy. Więc przynajmniej tyle.
Zostań ze mną! Zostań!
Przykro mi. Twój lud nie zasłużył.
Wybraliśmy tę ścieżkę. To nasz obowiązek.
Wiem, co to znaczy stracić swoich. Trójca nie da za wygraną tyle.
Wątpię. Mają dużo zasobów.
Co z Atlasem?
Starożytna mapa starego miasta. Ale trójca nie znajdzie jej uważnie. Mieszka tam wielu mych rodziny. Nie będą gotowi na to, co nadchodzi.
Mogę im pomóc, Jacob.
Zrobisz to dla nas, czy dla samej siebie?
Na razie to jedno i to samo.
Wrócę z posiłkami, gdy będzie trzeba.
No ten wstał. To sen? Nie, to jest, nie wiem. O. Dobra.
Wciąż nie widzę.
Okej, my chyba mamy tu iść, tak.
Okej, ale tam to dopiero pójdziemy w kolejnym odcinku. Ja bym chciał wam bardzo podziękować za ten odcinek. Jeśli spodobał wam się ten materiał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, aby wszystkie kolejne filmy was nie ominęły. No i jutro widzimy się w kolejnym filmie. Prawdopodobnie, no w sumie tak, z My Summer Car. No. Także widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Siemanko. Naura!